Dzień dobry. Nazywam się Joanna Trafiałek. Zapraszam na krótki reportaż z gali rozdania nagród edukacyjnych Fundacji Rozwoju Systemu Edukacji, która była połączona z trzydziestoleciem działania fundacji. Na początek powiem kilka słów o konkursie. Konkurs EduInspiracje jest skierowany do instytucji, których działania odznaczają się najwyższą jakością rezultatów osiąganych w ramach projektów dofinansowanych przez Narodową Agencję Programu Erasmus plus i Europejskiego Korpusu Solidarności oraz Fundację Rozwoju Systemu Edukacji. Celem konkursu jest wyłonienie najlepszych projektów, które podejmują ciekawe tematy, są kreatywne, inspirują innych do działania, wspierają innowacje edukacyjne oraz mają wpływ na społeczeństwo lokalne. W tym roku konkurs EduInspiracje realizowany był pod hasłem Pasja działania. Konkurs ma charakter oscarowy. Oznacza to, że Narodowa Agencja nominuje kandydatów do nagrody w pięciu różnych kategoriach. Nominowani w konkursie beneficjenci są informowani za pośrednictwem poczty. I właśnie taki list otrzymał jego magnificencja Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie profesor doktor habilitowany Michał Zasada. List ten zawierał gratulacje nominacji i życzenia wszystkim uczestnikom projektu dalszych sukcesów. A krótko po tej wiadomości pan rektor i ja otrzymaliśmy imienne zaproszenia na galę. Przybliżę teraz nominowany projekt, ponieważ z ramienia Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie miałam zaszczyt być jego koordynatorem. Projekt był prowadzony na Wydziale Żywienia Człowieka i nosił tytuł Transnational Quality Education for Organic Food Safety. Jego akronim to SAFE-ORGfood. Był nominowany do nagrody w kategorii Ekologia. Realizowaliśmy nasz projekt w konsorcjum pięciu instytucji. Do realizacji zadań projektowych było zaangażowanych osiemnaście osób. Projekt nasz skupiał się na opracowaniu i udostępnieniu innowacyjnych materiałów dydaktycznych dotyczących bezpieczeństwa żywności ekologicznej. Znajdziecie je na stronie projektu. I wracając teraz do samego konkursu. Ostatecznego wyłonienia laureatów konkursu dokonała kapituła na podstawie rekomendacji ekspertów Narodowej Agencji. Zapraszam na krótki film, aby zobaczyć, czy otrzymaliśmy nagrodę i jak świętowaliśmy trzydziestolecie działania fundacji.
Witamy bardzo serdecznie. Oczywiście na przepięknym wydarzeniu, na gali wręczenia nagród. Fundacja Rozwoju Systemu Edukacji. Witamy Państwa bardzo serdecznie.
Kategoria ekologia, proszę Państwa. A zwycięzcą w tej kategorii zostaje Stowarzyszenie Krakowski Alarm Smogowy. Brawo!
Jak już wiecie, nie otrzymaliśmy nagrody. Laureatem konkursu w kategorii Ekologia zostało Stowarzyszenie Krakowski Alarm Smogowy. Składam tutaj moje serdeczne gratulacje. Jednakże chcę tutaj zwrócić uwagę, że sama nominacja jest ogromnym wyróżnieniem, docenieniem naszej pracy w projekcie oraz jakości naszych innowacyjnych materiałów dydaktycznych. W kategorii Ekologia nominowanych było osiem instytucji, trzy szkoły podstawowe, cztery stowarzyszenia i jeden uniwersytet, czyli Szkoła Główna Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie. Warto podkreślić, że ze wszystkich uniwersytetów w Polsce tylko trzy były nominowane do nagrody we wszystkich kategoriach. Szkoła Główna Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie miała zaszczyt być jedną z tej trójki wyróżnionych uniwersytetów. Powodem do dumy jest też fakt, że z czterdziestu sześciu uniwersytetów, których projekty otrzymały dofinansowanie w tym samym konkursie co projekt SAFE-ORGfood, tylko nasz projekt został wyróżniony nominacją do nagrody EDUinspiracje. Jest też jeszcze jeden powód do radości. W tym konkursie aż trzy projekty ze Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie były zatwierdzone do finansowania, a tylko nasz projekt był wyróżniony nominacją. Dlatego czuję się bardzo zaszczycona otrzymaniem nominacji i dziękuję władzom Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie i władzom Wydziału Żywienia Człowieka, że mogłam koordynować taki projekt. Dziękuję partnerom projektu za ich wysoce merytoryczną pracę i zaangażowanie w realizacji działań projektowych. Realizacja projektu na długo pozostanie w mojej pamięci, zwłaszcza z tego powodu, że czas realizacji projektu przypadał na bardzo trudny okres pandemiczny i nie wszystkie aktywności mogły być zrealizowane tak, jak zostały zaplanowane. Dlatego cieszcie się razem ze mną naszą nominacją. Zobaczcie, jak świętowaliśmy nominacje, sukcesy wszystkich laureatów oraz trzydziestolecie działania Fundacji Rozwoju Systemu Edukacji. Na koniec nie mogło zabraknąć pamiątkowego zdjęcia na czerwonym dywanie.
C'est la vie, cały twój Paryż z pocztówek inny.
Dziękuję wszystkim.